Miłość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, Król kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Szóstka monet. Wynik, odpowiedź, rada. Rycerz kielichów. Sedno, król kielichów. Człowiek ma problem, aby otworzyć się na stronę przeciwną. Powodów jest dużo. Na przykład może być nieśmiały. Może nie być pewny, czy strona przeciwna odwzajemni jego uczucia. Również człowiek nie potrafi tego wyartykułować. Osoba w królu kielichów, mężczyzna, może mieć inną kobietę, której nie kocha, ale z jakiegoś powodu trwa w tym związku. Trwa w tym związku z nią. Może to być przyzwyczajenie, albo on jest tak zdołowany, że nie widzi wyjścia z tej sytuacji i trwa w patowym związku. Przeważnie mężczyzna swoje uczucia do innej kobiety chce w sobie stłumić albo odsunąć je od siebie. Co wychodzi naprzeciw? Szóstka monet. To jest rozliczenie, alimenty, spłata, pożyczka, brak pomocy albo nadużycie pomocy. Wynik, odpowiedź, rada, rycerz kielichów. Rycerz kielichów pokazuje osobę, która kocha być zakochaną. Może pomylić zauroczenie z miłością. To jest również lęk przed zaangażowaniem się, zaangażowaniem się uczuciowym. Rycerz kielichów to jest również kochanek, który może zauroczyć kobietę, ale nie zadeklaruje się. Powodem może być, że nie wytworzyła się u niego miłość. Miłość do kobiety. Ona jemu podoba się fizycznie, ale za tym może nic nie pójść. Może również jemu nie podobać się ta kobieta fizycznie, ale z jakichś powodów jest z nią. Tutaj jest pokazane kłamstwo i manipulacja kobietą. Droga pani, tutaj jest twoje oderwanie od rzeczywistości i tracisz czas. Twój cenny czas. A później powiesz, że Klara mówiła. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.